W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Ty sam prowadź nasze serca, dusze, umysły, oczy ciała, wszelkie zmysły, to co wewnętrzne i zewnętrzne, by ta modlitwa była święta i zbawienna. Z pism Alicji Lenczewskiej. Wczoraj dowiedziałam się o konflikcie między dwoma kapłanami. Dziś na mszy świętej byłam w katedrze o godzinie 7:30. Uderzyły mnie czytania. Chciwość i pycha. Skąd się biorą wojny i skąd kłótnie między wami? Nie skąd inąd, tylko z waszych żądz, które walczą w członkach waszych. Pożądacie, a nie macie. Żywicie morderczą zazdrość, a nie możecie osiągnąć. Prowadzicie walki i kłótnie, a nic nie posiadacie, gdyż się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie, starając się jedynie o zaspokojenie swych żądz. Cudzołożnicy, czy nie wiecie, że przyjaźń ze światem jest nieprzyjaźnią z Bogiem? Jeżeli więc ktoś zamierzałby być przyjacielem świata, staje się nieprzyjacielem Boga. A może utrzymujecie, że na próżno Pismo mówi: zazdrośnie pożąda on ducha, którego w nas utwierdził. Daje zaś tym większą łaskę, dlatego mówi: Bóg sprzeciwia się pysznym, pokornym zaś daje łaskę. Bądźcie więc poddani Bogu, przeciwstawiajcie się natomiast diabłu, a ucieknie od was. Przystąpcie bliżej do Boga, to i On przybliży się do was. Oczyśćcie ręce grzesznicy, uświęćcie serca ludzie chwiejni. Uznajcie waszą nędzę, smućcie się i płaczcie. Śmiech wasz niech się obróci w smutek, a radość w przygnębienie. Uniżcie się przed Panem, a wywyższy was.
Z Ewangelii według świętego Marka. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był już w domu, zapytał ich: o czym to rozprawialiście w drodze? Lecz oni milczeli. W drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał 12 i rzekł do nich: jeśli ktoś chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Potem wziął dziecko, postawił je przed nimi i objąwszy je ramionami, rzekł do nich: Kto jedno z tych dzieci przyjmuje w imię moje, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, nie przyjmuje mnie, lecz tego, który mnie posłał. Alicja zapisała dalej. Przed południem poszłam do kościoła Pallotynów, by się modlić za tych skłóconych ludzi. Kościół był pusty i cichy. Odebrałam słowa: uważaj, abyś walcząc w swej obronie nie miał diabła za sojusznika. Jednocześnie było poznanie obrazowe. Dwie walczące postacie, a w środku pomiędzy nimi Chrystus, rozdzielający ich sobą. Ciosy kierowane na przeciwnika uderzają Chrystusa i jest On bity przez obydwu. Wokół w roli kibiców wyjące i podskakujące z radości postacie szatanów. Dalej płacząca Matka Boża z twarzą zasłoniętą dłońmi. Jeszcze dalej zastygli w przerażeniu aniołowie i święci. Bardzo cierpiałam, widząc to. Przepraszałam Pana, błagałam o miłosierdzie i opamiętanie dla walczących. Obiecywałam Panu, że na najbliższej mszy świętej złożę z siebie ofiarę za nich i było mi przykro, że stanie się to dopiero jutro. Chciałam za obydwu przyjąć Jezusa w Komunii Świętej. Kiedy tak trwałam w bólu i modlitwie w pustym kościele, niespodziewanie przygotowano ołtarz do mszy świętej. Wyszedł jeden mężczyzna i zajął miejsce w pierwszej ławce oraz kapłan w złotym ornacie. Miał złoty pierścień na prawej dłoni i sprawował ofiarę Chrystusa po łacinie. Gdy nadszedł moment Komunii Świętej, kapłan złamał drugą połowę hostii kapłańskiej z ołtarza na trzy części, z których podał mi dwie jednocześnie.
Po chwili kościół znów był pusty, a w nim tylko ja z Panem Jezusem, zdziwiona cudem Jego łaski. Kochany bracie, kochana siostro, może sam, sama znasz kapłanów skłóconych, podzielonych, rozdartych. Zapraszam po pierwsze do przyjęcia Komunii Świętej w ich intencji, aby Chrystus ich pojednał, ten, którego obaj biczują. A następnie do jednej dziesiątki różańca razem z Maryją, tą, która płacze, gdy widzi skłóconych synów swoich, gdy widzi, jak biją Chrystusa swoją kłótnią, biją tego, który jest pokojem i pojednaniem. Do rozważenia tajemnica druga bolesna, biczowanie Jezusa. Jezu biczowany przez tych kapłanów, okaż im swoje miłosierdzie. Bądź pojednaniem. Daj Ducha Świętego, aby pojęli, że najważniejsza jest miłość i przebaczenie. Nieustannie miłość i przebaczenie. A źródłem jesteś Ty, Chryste. Matko płacząca, módl się razem ze mną, tu i teraz, w intencji kapłanów.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, które najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. Maryjo, Matko żyjąca w woli Bożej, współodkupicielko niepokalanie poczęta o niepokalanym sercu, Matko Kościoła, Matko Kapłanów, Matko Bolesna, Matko Pojednania, módl się za nami, biednymi grzesznikami, i za naszymi skłóconymi braćmi kapłanami. Błagaj o pojednanie pomiędzy nimi. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas, naszych braci kapłanów, pojednaj. Synowi swojemu nas i naszych braci kapłanów polecaj. Swojemu Synowi nas i naszych braci kapłanów skłóconych, rozdartych oddawaj. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.